Cześć wszystkim, z tej strony Raon i witam was w kolejnym odcinku Castlevania Lords of Shadow. Tak, patrzę tak na właśnie naszą księgę i chapter 9 mamy przed nami oraz pierwszą lokację, którą jest Bones Forest. Las Kości, chyba dobrze to przetłumaczyłem. Ale dobra, zobaczmy, co nas tutaj spotka. Jak widzicie, są tylko trzy lokacje, tak więc chapter nie będzie długi. No dobra, zaczynamy.
So Pan comes again with words of wisdom and advice for our hero. Gabriel is angry now. Carmilla's betrayal has made him question his own faith. The Brotherhood means nothing to him anymore. He only wants his Marie back. He now has two pieces of the mask and only one more to find to make it complete. He must travel now to the land of the dead, and he must face the final Lord, Death himself. There are still many leagues to travel, and I cannot risk being seen, for I doubt even one of his brotherhood could help him now. He must go where none may follow, into the abyss.
Dobra, mamy tutaj właśnie nowy skill. Zaraz zobaczę, jak się go w ogóle... Press the jump button twice to... Aha, w ten sposób. Po prostu podwójny skok. Tak, nowy skill, jak widzicie, te skrzydła. Dostaliśmy po pokonaniu wiedźmy tej całej królowej wampirów. No i to nam troszeczkę daje nowe możliwości dotarcia do wcześniej niedostępnych miejsc. Tak więc będę musiał się przejść po poprzednich lokacjach i wykorzystać tą umiejętność.
O, jak fajnie. Kolejny kryształek, jeszcze jeden i będziemy mieli komplet do naszej czerwonej magii. Tutaj mamy fontannę. Czy ja mam... Tak, przyda się, przyda się. Czy tutaj coś jest? Tam jest wejście. Ale zanim tam wejdziemy, jeszcze sobie sprawdzimy tu w koło, czy czegoś nie ma. Tu są tylko energie. Fontanna z energią. Już nie ma sensu tego drugiego paska napełniać, bo on pomału spada. To zanim dojdziemy do naszych ofiar, <laughs> przyszłych ofiar, no to już będzie nam ten pasek spadnie do tego pierwszego poziomu. Dobra. Nie widzę tu nic więcej, czyli co, będziemy tam wchodzić, tylko teraz patrzę. Chwila, gdzieś musi być zaczepienie gdzie indziej. Bo tam nie doskoczę. A nie, czekajcie, no tak, przecież mam nową umiejętność, <laughs> zapomniałem całkiem. Dobra. Lecimy do góry. No co jest? Wchodź. Your wings can also help you jump higher and further. Tak, to już wiemy. Aha, niestety coś mi nie wyszło. Ale dobrze, przy okazji, że nam nie wyszło, to odkryłem, że tutaj jest ciało. Okej, chyba wszyscy, nie? Nie, jeszcze jeden. Jeszcze dwóch. Oni cały czas będą wychodzić? Nie wiem. Dobra, wezmę, podniosę, póki nie ma. Scroll, okej. A teraz się zastanawiam, czy w ogóle da... Aha, czekajcie, przecież ja mam jeszcze buty, mogę się rozpędzić. Aj, trzeba połączyć troszeczkę tych mocy. Oj, a nie, dobra. Dobra, wskoczyliśmy na ten podest jeden, to da radę wyjść. Chyba to są gule, nie? Chociaż czekajcie, nie umarli. Tak. <laughs> Nie masz się czym chwalić. Wow! Rzucają głowami. O kurcze. Trzeba uważać. Chyba trzeba się tych łbów pozbywać, wiecie? O. Zaczynają się pokazywać.
Czekajcie, złapiemy go. O, pięknie. Aha, w ten sposób. Dobra. O, co to? Na szczęście te czaszki dosyć szybko giną, nie? Tylko trzeba po prostu trzeba tych dobijać. I jeszcze jedna i powinni wychodzić. Dobra. Wychodzą. I do góry. Zdążę tego? Tak, jeszcze tego zdążymy. Aha, tutaj jeszcze jest, czekajcie. Odejdę od tego, bo zaraz mnie parą popieści. Chyba ostatni, co? Tak. To weźmiemy, to weźmiemy. Czekajcie, tutaj jest też przejście. Są dwie drogi. A tutaj nie ma czasem też? Nie, nie ma. Tutaj nie ma. Którą iść? Ha. Tam jest wejście na skały. Chyba do jakiejś jaskini, ale tutaj... Czy tu jest na dół zejście? Nie, nie ma. Kurde, no. Dobra, to rozpędzimy się. Aj! Kurczę, dam radę tam wyskoczyć w ogóle? Zaraz zobaczę. Ostatni raz próbujemy. No kurde, co jest? Get a running start and double. Można tam przeskoczyć, ale no będę musiał się bardziej rozpędzić. Dobra, zajmijmy się tą drugą stroną. Tak, tu jak mówiłem jest jaskinia, ale chyba tu tylko jest ciało. No może i dobrze, że tędy weszliśmy, czekajcie. Chociaż nie, coś tu jeszcze może być. Zaraz zobaczymy. Obczaimy ten teren. Dobra, czekajcie. Ewidentnie ten kamień można rozwalić, <laughs> ale w jaki sposób? Tak nie. Coś za nim jest. Musi na pewno za nim coś być. Ale nie mam pojęcia, jak go rozwalić, tak więc dam sobie spokój z tym na razie. Idziemy tą drugą stronę, musimy tam <laughs> przeskoczyć. Tym razem musi to wyjść. Czekajcie, teraz tak patrzę.
Dobra, udało się. Okej. Jakieś totemy. No i znowu te. Na szczęście jakoś długo ich nie musimy napieprzać, żeby zginęły. Dawaj, dawaj. O, tu jest ciało. No łap, co jest? Aha, bo ciało złapałem, mówię, kurczę. O, fajnie, energia nam się przy okazji podładuje i powiększy. No, fajnie, fajnie. Dobra, teraz ciebie wykończymy. No, tam jest jeszcze jeden. O. No dawaj, dawaj, wyłaź. Jeszcze tamten. A, jeszcze jeden, kurczę, no. Okej. Dobra, to się odblokowało, ale... Kurczę, czy tutaj nic więcej nie ma? Tam jeszcze chyba na dół można było zejść. Czekajcie. Kurczę, na pewno nic tutaj nie ma? No, raczej nie. Ale tam jest, widzicie? Czy ja tam w ogóle... Okej, jest, jest. Udało się. O kurczę. Czyli tak, skok. Na pewno tutaj skrzydła będą potrzebne oraz w odpowiednim momencie złapanie się naszym łańcuchem. Kurczę, no. Może być ciekawie. Co, próbujemy, nie? Pięknie. No nie, znowu ten. Kurczę, akurat mam mało życia. No przydałoby się podleczyć, a ten mi zaraz zapieprzył relikwię. Tak. You can jump this distance without your relics. <laughs> No fajnie, fajnie, że nie mogę, ale... Aha, tu jest coś, dobra. Chwila, chwila. Tu jest jeszcze ciało, ale jak tam dojść? Tędy bokiem przejdę? Chyba tak, nie?
Tam na górę jest wejście jeszcze, ale najpierw sobie zobaczymy tutaj. Kurczę, no w idealnym momencie. Nie dość, że pasek powiększymy, to jeszcze uzupełnimy cały zapas energii. No, paseczek już ładnie wygląda, dobra. Czyli kontynuujemy. Idziemy tutaj na górę, zobaczymy. Chyba tylko tędy możemy iść. No, jest i ta czupakabra. Tam jest skała. O Jezu. Aha, czyli już wiem. Musimy wykorzystać po prostu naszego trolla. A, wiecie co, nie będę się bawił. Weź ten motylek, niech... O, dawaj, pokazuj. Okej, jest. Jesteś nasz. Dobra. Dawać tą skałę. Tu jest kolejna. Ciało, dobra. Fajnie, fajnie. Czekajcie, czy ja lepiej może ich staranuję właśnie. Aha, to jesteśmy z tej strony. Czyli dobra, ty nam nie będziesz już potrzebny tutaj. A przy okazji wezmę sobie... Co jest? Aha, zapomniałem przytrzymać. Przy okazji wezmę sobie zawartość tutaj. A, to jest czupakabra. You have all your relics and power back. Nie no, tam kurczę, tędy chyba wejdę, będzie lepiej, nie? Wrócić. Mi się zdaje. Zaraz. Tutaj chyba, nie? Tak, kurczę, niepotrzebnie tam bym musiał jeszcze raz skakać przez to wszystko. Obczaić to trzeba, czekajcie. Nie widzę tam w ogóle punktu zaczepienia, nie wiem. Próbujemy. Aj, przecież tam było na boku, kurde. Dobra. Trzeba pod innym kątem. Okej, tam jest... Wow! Złap to! Kurde, no! Okej. Udało się.
I na drugą stronę. Okej, fajnie. Dobra, tutaj. No i co, złaź. Dobrze. Tutaj nic nie widzę. Tam oczywiście kolejne. Czekaj, nie tak. Dobra. No i jesteśmy. Czekaj, jeszcze tutaj. Okej, tu jest ciało. Kurczę, wygląda to troszeczkę jak cmentarzysko jakieś chyba, nie? Chociaż jakieś pola, kurczę. Okej, no co? Quest zaliczony. Kontynuujemy dalej, nie? Zobaczymy, co nas dalej spotka. 5600 mamy punktów doświadczenia, troszeczkę jeszcze brakuje. A teraz tak. Łosmur, Łuzmur, chyba tak to się czyta.
The stench of death is strong. A witch holds power here, but I sense Gabriel is more than a match for her. The bones of his fellow warriors litter the place, but he seems oblivious to them. Stoic and determined to move forward, he doggedly fights on. He has not slept for days, he rests only briefly. I sometimes hear him talking to her, telling her he loves her, that they will be together again. In the dark, he weeps for her, or perhaps it is for his own lost soul.
Lost your way? Oh, lost your way? Master told Baba you would come.
Who is your master?
The king, of course. The king of the angels. Lost your way, then? Baba can help. Baba knows the path.
Where is it? Where must I go?
Only in the music box can blue rose grow. Baba wants to be young and pretty again. Bring Baba blue rose. Baba will show you the way to the land of the dead. Baba shrink you small enough to enter the box. <laughs> Inside you must pass the test and bring Baba Rose back. Baba will be young again. Oh, yes! Box locked. Scarecrows took keys. Oh, bad scarecrows. Keys of three. Bring me three, and you will see. Baba glad to set you free. Find keys and bring to Baba. Baba not lie to you. Three keys. Go no further without the keys.
I will get them for you, but you must promise to help me.
Yes, yes, promise I will. Keys first. Go, go!
O kurczę, kolejne zadanie. Znowu jakieś trzy klucze musimy znaleźć. Jak to w slasherach <laughs> często bywa. Dobra, no to co? W którą stronę możemy się udać? You have unlocked coś tam. Tutaj jest ta winda cała. Czy coś tu jest?
Baba will let you climb out when you have finished your task.
Dobra. Chyba tutaj musimy iść w tą stronę. Czy tutaj nie było czegoś? Czekajcie, nie. Wydawało mi się. Tu jest ciało, dobrze, dobrze. Co to jest? Aha, kruki tam są. Coś tam wskazują. Nie wiem, czy czasem... Zaraz zobaczymy.
No proszę, mamy stracha. Zobaczmy, co potrafi zrobić. Wow! A widzisz, takie sztuczki. Aj, odejdź, kurde. Wow, dosyć dużo ma... To jest chyba mini-boss, można powiedzieć. Ma pasek. Ale szybko schodzi. Aj, ciachnął mnie. Dawaj, dawaj! Dobra. I co? Pierwszy klucz? Scarecrow has dropped the key. Okej, fajnie. Dobra, jeszcze dwa klucze nam brakują. Czekajcie, żebym go wziął. Bo ostatnio, żebym minął. Później musiałem wracać. Tu jest kolejny. Trzeba wygonić. Czyli tak, te wrony wszystkie wskazują nam chyba miejsce kolejnego klucza. Dobra, nowa grupka wrony. Dobra, ale najpierw jeszcze weźmiemy sobie te. Postraszymy. Kurczę, ale one będą z tego wracać na ten drugi. Czekajcie, chwila. Czyli czekajcie, czyli te chyba mamy zostawić i iść dalej. Zaraz jeszcze zobaczę sobie tutaj. No tutaj jest kolejny ten cały strach. Ale trzeba chyba doprowadzić te drugie wrony tutaj w te miejsce. Tu. Dobra.
One chyba poleciały tam na dół, nie? Kurczę, no. Tu jest gem. I tak, co tutaj jest? No co, chyba wrócimy i zobaczymy sobie tą drugą drogę, bo nie widzę tutaj nic innego. Co by było warte. Jezu, dobra, dam sobie spokój z nimi, tylko spieprzamy spoza ich zasięgu. Skubańce, no pasożyty. Ale ich się tu nazbierało, no. Dobra, wykończymy ich. Dobra, teraz poleci. Tutaj, dobra. Aha, czekajcie, wrócili, tak? Czyli, czekaj, tu, aha, bo tu jest druga. Dobra, wiem już, o co chodzi. Te trzeba po prostu przegonić z powrotem. Tutaj. Teraz tamte polecą tu. Jezu. Bo widocznie nie lubią się te grupki tych kruków. Ale dzięki temu, czekajcie, one polecą w innym kierunku, bo tamte będą blokować im drogę. Zaraz zresztą zobaczycie sami. Teraz tak, teraz jak widzicie, te powinny polecieć tam, gdzie jest ten drugi. Zaraz zobaczymy. Tak, tak jest, poleciały tam. Tutaj kruki blokowały im, dlatego wybrały inną drogę. Tylko nie wiem teraz, czy wrócą, czy polecą tam dalej. No dobrze, lecą do naszego kolejnego, no, stracha. Padaj. Aż ty. Kurde, co on robi?
Okej. Dawaj, dawaj, kurczę. Jakoś poszło. Kolejny klucz. Został nam tylko jeden. Weź go podnieś. Dobra. Ale dobrze, w tym miejscu sobie zakończymy. Ja się z wami żegnam i zapraszam na kolejny odcinek. Znajdziemy sobie w nim trzeci już klucz i zaniesiemy tej wiedźmie. Zobaczymy, co nam odblokuje ona. No dobra, na razie, cześć.